Dzień dobry, z tej strony Karol Strasburger i dzisiaj będziemy mieć familiadę z panem Łukaszem Golcem Vaari. I oczywiście jak...
Już idę.
O.
Spokojnie.
No właśnie, i jak to w tradycji naszego programu przystało, żarcik prowadzącego.
Już. Już idę.
Żarcik prowadzącego. Dzisiaj będziemy mieć tematykę głównie golfową, ponieważ pan Łukasz jest golfistą, więc dlaczego golfista ma depresję? Uwaga, uwaga. Bo zaliczył dołek! Ha, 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 ha.
Haha, takie śmieszne.
Ale już koniec z tymi żartami. Teraz zapraszam na scenę naszego golca.
Już.
Mhm. Bardzo lubię moje ciało, posturę mam dobrą.
No.
Umiem robić wygibasy. O, no właśnie.
Już, jesteśmy.
Dobrze. A więc pierwsze pytanie. Zapraszam do guziczków. Dobrze, Łukasz. Proszę się przedstawić.
Nazywam się Łukasz Vaari Golec. Spółka ZO. Proszę mnie nie bić! No tak, więc chciałbym odpowiedzieć.
Przesuń się.
No jakie pytanie? Proszę mi zadać pytanie.
Proszę się przedstawić! Co pan robi w życiu?
No jestem Łukasz Vaari Golec!
A, dobrze. No to tak. Pierwsze pytanie. Czym można wytrzeć nosek? Pierwszy, no to tak. Nosek można wytrzeć chusteczką.
To jest nie fair! Ty.
Kurwa, kiedyś w tej telewizji to leciało dobre rzeczy, a nie teraz, kurwa!
Kurwa, kiedyś to było, tak kiedyś to leciały rzeczy, a teraz takiej żule jeszcze.
Kurwa, sąsiad, ja idę do siebie spać. Sąsiad, przesuń się, idę do domu. Idę, kurwa! Przepraszam, kurwa. Do widzenia, kurwa.
Gdzie ty? Gdzie ty? <laughs> Czekaj, gdzie to jest? Czy ty otworzyłeś sobie?
Kurwa!
<laughs> Dobra, dobra.
Otwarte był, kurwa.
Janusz! Dzisiaj się zabawiamy.
Co?
Haliny nie ma w domu. Trzeba się zabawić.
Patrz, mam!
O kurna.
Bitwa na poduszki!
O, dobrze, że to twój dom, a nie mój.
A no tak. O kurna, szybko trzeba to posprzątać, póki Halina wróci. Dobra, czekaj, chodź, chodź do góry. Chodź, chodź na górę, chodź na górę.
Poczekaj, kurwa.
Dobra, śpię na... <laughs>
Poczekaj, daj się wejść. Poczekaj, sturlam się.
Dobra, śpię na dywanie. <laughs>
Poczekaj, a ja na łóżko chcę.
Kurde, ale...
O, dobra, ja siedzę, o.
Dobra.
Kurna!
Ferdziu.
Kurwa!
Czekaj, Ferdziu. Ja cię położę do łóżka, no. Czekaj. No nie wierć się!
O, widzisz, kurwa, sam się.
Dobra, to ja idę spać. O Jezu. Kurde, Janusz. Gdzie jest Janusz? O kurde, ale mi się chce sikać. Janusz, co ty wyprawiasz?
Kurwa!
<laughs>
Kurwa! Co się stało? Kurwa, kurwa, co się stało?
Janusz, chyba zasnąłeś w wannie, ale co to tyle tego robi tutaj?
Kurwa, nie pamiętam.
Która jest godzina? Ja chyba spałem 200...
Ale mi to nie przeszkadza. Kurwa, zostaw mnie.
Janusz, musimy iść.
Kurwa, zostaw! Zostaw!
Musimy iść.
Kurwa.
Musimy iść do jakiegoś baru. Albo do klubu, czy gdzieś tam. Chodź, musimy się gdzieś przejść. Może chodź zamówimy.
Puść mnie, kurwa!
Chodź zamówimy KFC.
Puść mnie, puść mnie, puść mnie!
Chodź do KFC zamówimy. Ale czekaj, ja cię wyprowadzę. Janusz, chodź do KFC.
Puść mnie!
Czekaj, no to sam dojdziesz? Chodź.
Tak.
Do windy i musimy ten.
Czekaj, kurwa.
Chodź, chodź do windy.
No już idę, no. Kurwa.
Czy naprawdę jesteś podpięty do liny? Janusz.
Nie, nie bój się, kurwa. Ja to mam wszystko, kanapę ci kupiłem.
O kurde, na...
Albo już nie.
<laughs> Chodź Janusz.
Idę.
Chodź do windy. Chodź, chodź. Czekaj, ja odpalę windę.
Dobra.
No Janusz!
A, kurwa!
No tak.
Kurwa!
Dobra, Janusz, chodź na dół ten. Musimy do baru iść. Co ty za szpagatę robisz?
Kurwa, zostaw mnie.
<laughs> Czekaj, Janusz.
Zostaw mnie, kurwa.
Dobra, Janusz, chodź.
Dziękuję, kurwa.
<laughs>
Ała!
Właśnie, dobra. Chodź. Janusz, chodź, wyjedziemy autkiem. <laughs> Janusz się śpi znowu pod samochodem.
Ja przegląd robię, kurwa.
Dobra, jedziemy do miasta.
Wolaj moje stopy, kurwa.
Dobra, jedziemy do miasta.
Wolaj moje stopy, kurwa.
Allahu Akbar!